Arek, gratulacje. W sezonie zasadniczym bywało różnie, ale w playoffach pokazałeś, że jesteś bramkarzem najwyższej klasy.
No nie, no wiadomo, że można powiedzieć sezon regularny, a playoffy są różne. Że tak powiem, wiadomo, że to jest decydujący moment, gdzie trzeba dać z siebie, jakby to powiedzieć, wszystko. No szkoda, że nie udało nam się wygrać z Jastrzębiem. Myślę, że te dwa mecze, które graliśmy tutaj, przegrane w karnych w jakiś sposób, no na pewno zadecydowało o tym końcowym wyniku. Jakiś tam niedosyt na pewno pozostał. Szkoda, no ale możemy cieszyć się z tego, że zdobyliśmy choćby te trzecie miejsce.
To zwycięstwo dzisiaj takie bardzo wyszarpane, ale chyba dlatego cieszy też podwójnie.
No tak, na pewno. No, szkoda, że wczoraj nie skończyliśmy tego, powiedzmy, tej całej serii po dwóch meczach wygranych w Sanoku. Myślę, że no, nie mogliśmy sobie pozwolić na takie coś, żeby, że tak powiem, jeszcze wracać do Sanoka. Wiadomo, że dzisiejsze spotkanie podwójnie trudne, jak i dla nas. Z tego względu, że wczoraj przegraliśmy, Sanok grał na pewno na większym luzie, no bo dla nich, jakby to powiedzieć, wczorajszy mecz bardziej ich podbudował, nas na pewno w jakiś sposób załamał, no ale tak jak mówię, no dobrze, że udało się, że w dogrywce Tomasz załatwił to, że tak powiem, bo karne to wiadomo różnie by mogło być, szczególnie w tym sezonie w playoffach powiedzmy jeszcze chyba nie wygraliśmy karnych.
Dzisiaj w meczu ogromna nerwówka, bo wasza gra zdecydowanie falowała. Po dobrej akcji była zła, trochę pechowo stracone bramki. Dlaczego tak było, że falowaliście tą formą?
Nie wiem, mi się wydaje, że my cały sezon nie graliśmy, jeżeli tak można powiedzieć, równo, graliśmy właśnie takimi sinusoidami. Nie było takiego jednostajnego, jakby to powiedzieć, tempa, że ta drużyna nie wyglądała w jakiś sposób jednostajnie. Na pewno były takie, nie wiem, momenty lepsze, czasami gorsze. Mieliśmy taką serię, gdzie wygrywaliśmy z każdym, nagle przegrywaliśmy parę spotkań. Nie wiem, dziwny sezon, no, trudno powiedzieć mi, co się stało, że tak to wyglądało.
Możecie chyba też żałować pierwszej tercji, gdzie pierwsi strzeliliście bramkę, później wasza gra wyglądała całkowicie inaczej. Byliście ospali i Sanok miał sporo akcji.
No tak, myślę, że już nawet ten wczorajszy mecz pokazał, że Sanok jest bardzo mocną drużyną. Bardzo dobrze zagrali wczoraj, mieli bardzo dużo sytuacji i sam na sam. Dzisiaj w sumie takich sytuacji nie było, ale znowu dopuszczaliśmy jakby drużynę Sanoka, pozostawiając im jakby za dużo miejsca w środkowej tercji do tego, żeby mogli spokojnie wjechać do nas i zawiązać jakąś akcję. No tak praktycznie padły na pewno te dwie pierwsze bramki, trzecia to już, aha, trzecia już wiem jak. No nie wiem, no.
Przed sezonem na pewno brąz nie był waszym największym marzeniem, ale teraz chyba już o tym nie myślicie i czas już tylko na świętowanie.
Znaczy to jest tak, też nie można mówić, że jakby to powiedzieć, naszym celem na pewno było gra w finale, czy tam Mistrzostwo Polski. Po to się gra cały sezon i każdy rozpoczyna grę, aby zdobyć to trofeum. Ale sezon pokazał, że było praktycznie, nie wiem, 4, nawet 5 drużyn. Myślę, że Katowice, Oświęcim zresztą też pokazał, że jest dobrą drużyną. W sumie nawet 6 drużyn w miarę wyrównanych, gdzie no, jakby to powiedzieć, Cracovia prowadzi 3-0 w finale, a z Katowicami też wygrała 2 razy po karnych, także no tak jak mówię, było 6 drużyn w miarę wyrównanych, każdy chce zdobyć te trofeum. No można się cieszyć z tego brązu, ale tak jak mówię, na pewno jakiś niedosyt pozostaje, patrząc na skład naszej drużyny.